Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradziku pokażę Wam, jak sprawdzić spędzony czas na Facebooku na Facebooku. Więc żeby to zrobić, pierw trzeba oczywiście kliknąć trzy kreski, które mamy w górnym prawym rogu i następnie wybrać opcję ustawienia. Oczywiście przedtem wybierając ustawienia i prywatność. Jak będziemy już w ustawieniach, następnie schodzimy w dół i wybieramy opcję oczywiście czas spędzony na Facebooku. Jak widać, jest to pod obrazkiem takiego zegarka, a bardziej raczej obok, więc go klikamy oczywiście i wyświetla nam się tutaj czas spędzony na Facebooku i możemy zobaczyć, w jaki sposób oczywiście chcemy ten czas zobaczyć, na przykład po prostu spędzony czas. Możemy zarządzać czasem, wykorzystać lepiej ten czas, bądź zarządzać powiadomieniami nawet. My akurat zobaczymy nasz spędzony, spędzony czas na Facebooku, więc klikamy tutaj na dole i zobaczmy, ile on trwa. W tym tygodniu trwa on na przykład dwie minuty. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.